Okej, dziewczyny, ale jeśli mamy uważnego słuchacza i obserwatora, to powinien zadać pytanie, ale po jakiego grzyba w ogóle się uzyskuje tą decyzję środowiskową? A po co? A na co to komu? Otóż tą decyzję środowiskową potrzebujemy wówczas, jeśli wnioskujecie i chcecie budować strzelnicę na terenach nieobjętych miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Warunki zabudowy po prostu są decyzją nadającą ład przestrzenny. To jest w zgodzie, taki projekt będzie zgodny z ustawą o zagospodarowaniu przestrzennym, więc co do zasady wójt, burmistrz, prezydent powinien od was jako od inwestorów oczekiwać uzyskania tej decyzji środowisk-, tej, sorry, decyzji o warunkach zabudowy, a jeśli decyzja środowiskowa jest nieuprawomocniona, to on nie ma prawa wydać tej warun- tych warunków zabudowy. Więc on będzie o to cisnął, on będzie o to męczył i uwaga, tak, to jako przestroga, bo potrafią łobuzy em, na goły wniosek o zatwierdzenie regulaminu zrobić takiego psikusa i wysłać wniosek do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, żeby ona w procedurze zastępczej wydała, e, wszczęła właśnie postępowanie i oceniła, czy projekt będzie wywierał negatywny wpływ na środowisko, czy inwestycja właśnie tam nie będzie jakiejś gęsi, gęgawie przeszkadzać innym tam jakimś płazom i kumakom. Więc tutaj sobie można naprawdę napykać biedy i tak jak wcześniej byłaby potrzebna tylko, decy-, tylko karta informacyjna przedsięwzięcia, tak może R D O Ś nadać e, obowiązek sporządzenia raportu oddziaływania na środowisko, a to już, kochani, jest minimum pół roku i jeszcze jakieś takie czterdzieści tysięcy złotych kosztów, nie? Czego wam nie życzę. Zdążyłem. <laughs>